Witam wszystkich, nazywam się Janusz Kosmowski. Od kilkunastu lat zajmuję się poszukiwaniami meteorytów. Trzymam w dłoni meteoryt kamienny, których spada na Ziemię najwięcej. Można znaleźć je również w Polsce. Jeżeli interesują Cię takie poszukiwania, chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób tego dokonać, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego odcinka z cyklu A B C poszukiwań meteorytów. W poprzednim odcinku omawiałem ustawienia Atrexa. Jedno z nich, ustawienie na jeden numer, umożliwia nam sprawdzenie obiektu, który wykopiemy z Ziemi, czy jest to meteoryt, czy nie. W jaki sposób tego dokonujemy? Ustawiamy wykrywacz na jeden numer, e, częstotliwość na osiemnaście i sześć kiloherca oraz filtr gruntu numer trzy. W tak mocnych ustawieniach wszystkie kamienie, skały magnetyczne będą ignorowane, natomiast meteoryty nawet niedużej wielkości będą wskazywane sygnałem dźwiękowym i numeracją z reguły minus osiemdziesiąt jeden przy tych ustawieniach w tym wykrywaczu. W tym odcinku chciałem również Wam zaprezentować wykrywacz metali Garrett, którego od kolegi pożyczyłem. Pokażę go w tym odcinku tylko na wstępie, jak on wygląda, natomiast jego ustawienia i działanie na meteoryty pokażę w kolejnym odcinku. Zapraszam do oglądania dalszej części materiału. Poszukiwania rozpocząłem w lesie i przeniosłem się w teren, który wygląda jak po wybuchu bomby atomowej. Wykarczowano las, to są moje najtrudniejsze poszukiwania w całej mojej historii poszukiwań. No muszę się z tym spieszyć, bo teren zarasta. Tam w oddali widać już, jak wyrosły młode brzoski. Tutaj też niedługo wyrosną, więc chciałem to zrobić. Zrobiłem połowę tego terenu, ale było bardzo, naprawdę bardzo ciężko. Moje poszukiwania w tym terenie rozpocząłem w zimie, ale było tak ślisko i niebezpiecznie, można było skręcić nogę. Po kilku ścieżkach zrezygnowałem, postanowiłem, że wrócę w ten teren na wiosnę. Kolejny dzień poszukiwań. Jesteśmy dzisiaj we dwóch z Marcinem. Będziemy szukali na tak zwanej wyspie. Teren bardzo mocno przeszukany przez wielu poszukiwaczy, ale jak tu mówią, najciemniej pod latarnią, więc spróbujemy swoich sił. Ja będę chodził pod sznurki, Marcin będzie sprawdzał inne tereny. Zobaczymy, co uda nam się znaleźć. Pogoda piękna, świeci słoneczko, ma być dwadzieścia sześć stopni, więc pogoda będzie naprawdę super. Będę chodził za Atrexem, testował go dalej pod Wilkanówką na trzech numerach, maskowanie na zero, filtr gruntu numer jeden, czyli najgłębszy.
Czasami użyję szpikulca, chociaż jak jest wykrywacz dobrze ustawiony, to daje takie trzaski, właściwie nic nie ma. Jak jest jakaś zmiluzowana ziemia, można użyć pinpointa. Pokazuje, że jest tylko zmiluzowana ziemia, nie, ziemia, nie ma tam żadnego obiektu. No idzie się dalej, przyciąga się sznurki coraz dalej, coraz dalej. No i zobaczymy, co się nam uda dzisiaj znaleźć. Życzę Ci, Marcinie, powodzenia, żebyś znalazł, żebyś znalazł, kurczę, ze dwa meteoryty jak piącha.
Też nawzajem.
Mnie się udało tam znaleźć pierwszy meteoryt, e, taki jak paznokieć, e, za tymi drzewami. piętnaście minut później znalazłem też obok niego e, drugi meteoryt wielkości jajka. No, to była niezła przygoda, bo miałem wtedy trzydzieści dziewięć stopni gorączki, żona mnie chciała puścić, ale na siłę się z domu wyrwałem i czułem, że to będzie ten dzień. Mam nadzieję, że dzisiaj też się coś uda. Jeśli nie, to i tak jest fajnie, bo jest super pogoda. Można sobie pochodzić, zrzucić trochę sadła, podychać świeżym powietrzem, także w miłym towarzystwie coś fajnego zjeść i porozmawiać o meteorytach. Zapraszam na poszukiwania. Zrobiło się ciepło, musiałem się rozebrać. Dzisiaj ma być dwadzieścia sześć stopni, więc będzie super pogoda. Powracając do tematu, w tym miejscu zakopałem meteoryt. I teraz tak, jeżeli <clears throat> chodzimy w terenie, mamy dużo fałszywych sygnałów, możemy wykrywacz dostroić do meteorytu, który jest zakopany na głębokości dwudziestu centymetrów. osiemdziesiąt cztery grunt. Jest mniejszy o trzy punkty niż fabryczny. Co to nam da? To nam da to, że meteoryt będzie <clears throat> nadal dobrze widoczny, dwadzieścia centymetrów w gruncie, a on go widzi dwadzieścia nad gruntem. Także bardzo dobry zasięg. Ustawiony wykrywacz na trzy numery. Natomiast poza będzie już bardzo stabilny, nie będzie fałszywych sygnałów. Będziemy mogli spokojnie iść, nie będzie trzeba nawet dziobać, żeby sprawdzić, co tam jest w gruncie. Po prostu on będzie bardzo cichy, a jeżeli będzie jakiś konkretny sygnał, na przykład jakiś kamień magnetyczny, no bo tak jest ustawiony, żeby jednak go widział. Jesteśmy na północy, więc mało jest to kamieni, warto jest kopać wszystko. Jeżeli trafimy na jakiś obiekt typu kamień, na pewno go zobaczy. To jest zakopany meteoryt, meteoryt N W A, który jest L pięć, czyli ma mniej żelaza niż Pułtuska. Mimo to jest bardzo dobrze widoczny. Jest mniejszy od jajka, ma wagę sto pięćdziesiąt gram, mimo to bardzo ładnie go wykrywacz widzi. Zarówno nad meteorytem, jak i przed.
Już dziesięć centymetrów okrąg. W środku widzi ten meteoryt. Postaram się odsuwać, zobaczymy do jakiego, do jakiej odległości dojdzie. Jestem teraz na środku. Przesuwam się. pięć centymetrów, dziesięć, piętnaście, tak, granica piętnastu. Myślę, że gdyby był większy albo pułtusk, mógłby sięgnąć do dwudziestu. Robiłem już takie kiedyś testy. Tak wychodziło, że dziesięć piętnaście centymetrów to jest minimum, jak on widzi. Więc jak chodzimy, nawet jeśli taką zetkę zrobimy, to mamy szansę przy tak dużej cewce zobaczyć i znaleźć ten meteoryt. Przy strojeniu wykrywacza do gruntu w trudnym terenie należy pamiętać również o tym, że strojenie ma swoje plusy i minusy. Jeżeli <clears throat> dostroimy wykrywacz do gruntu i przekroczy on wartość minus osiemdziesiąt cztery, po pierwsze może dać nam podwójny sygnał na meteoryt. Oczywiście numer I D będzie ten sam, minus osiemdziesiąt jeden, ale może się zmniejszyć zasięg. Dlatego yy, po wielu różnych eksperymentach sprawdziłem, że meteoryt lub kamień magnetyczny zakopany <clears throat> na niewielkiej głębokości w gruncie i dostrojony do niego wykrywacz zmniejsza grunt o jakieś trzy punkty na minus osiemdziesiąt cztery. Daje to nam to, że wykrywacz jest odporny na jakieś anomalie gruntowe, ale nie traci swojego zasięgu. Ma zasięg nadal około czterdziestu centymetrów. To jest bardzo ważne. Natomiast jeżeli trafimy na takie miejsce, gdzie <clears throat> meteoryt może być głęboko, czy jest wyższa trawa, musimy wyżej machać, no niestety wtedy tracimy na zasięgu. Co wtedy zrobić? Wtedy mm, y, możemy wykrywacz, że tak powiem kolokwialnie, oszukać. Co to znaczy? Najwyższy grunt, jaki atrex posiada, jest to grunt fabryczny minus osiemdziesiąt siedem. Ale jeżeli dostroimy go na przykład do <clears throat> szpadla, ewentualnie do y, szpikulca, czy nawet do samochodu, y, grunt z minus osiemdziesięciu siedmiu może wskoczyć nawet na, na minus sto dwadzieścia cztery. Oczywiście wykrywacz będzie wtedy dużo mniej stabilny, ale jeżeli będziemy machali nad trawą, nie będziemy tym wykrywaczem uderzali w żadne trawki, jakieś patyczki, korze, krzaki i tak dalej. Będziemy machali delikatnie, machając konkretnie, ale delikatnie, nie, nie szarpać, nie będziemy szarpać wykrywaczem, tylko będziemy konkretnie machać, ale tak delikatnie. Wykrywacz nie będzie nam się wzbudzał, natomiast jego zasięg może się zwiększyć nawet o ponad dziesięć centymetrów. Jest to bardzo dużo i jest to mm, warte uwagi właśnie w takich trudniejszych terenach.
Na przykład jeżeli jest trochę wody, e, powiedzmy około dwudziestu centymetrów, chodzimy w kaloszach. Jeżeli jest właśnie wyższa trawa, czy jakieś małe krzaczki, coś co nam utrudnia te poszukiwania. Natomiast w normalnych warunkach stoimy, wykrywacz, tak jak pokazywałem, do meteorytu zakopanego czy kamienia zakopanego na niewielkiej głębokości w gruncie i machamy tym wykrywaczem około pięć centymetrów. To daje nam nad ziemią. To daje nam bardzo duży zasięg. Meteoryty pułtuskie są tutaj dość płytko, więc na pewno go nie przegapimy, tylko musimy nad nim wykrywaczem machnąć. Szpikulec jest, szpadel jest. No to zaczynamy. Robiłem ten teren już kilka lat temu. Skończyłem przy tym drzewie. Zaraz będę szedł w tą stronę. Ogromny teren do zrobienia. No i ile mi się uda dzisiaj zrobić, zobaczymy, ale frajda jest kolosalna. Wykrywacz mam już ustawiony. Nie stroję go do gruntu. Mało jest tu kamieni magnetycznych, więc chcę, żeby jak najwięcej wykrywacz widział i jak najgłębiej. No i powolutku sobie chodzimy. Ceweczka za ceweczką. Takie trzaski od gruntu. Słabsze będą wydawały trzaski. Natomiast czasami jak się uderzy w jakąś grubszą trawkę, może dać mocniejszy sygnał. No bo jest bardzo mocno podkręcony. Gdyby coś było, można pinpointa włączyć i sprawdzać, czy coś jest. Jeżeli jest, to musi być taki pulsacyjny właśnie dźwięk, tak jak tutaj. Natomiast w normalnym dynamiku jest tylko trzask, więc nie jest to nic ciekawego, godnego kopnięcia. Meteorytowy od razu mocny sygnał, obojętnie z której strony byśmy podeszli. Ok, wykrywacz mam ustawiony na grunt fabryczny minus osiemdziesiąt siedem i jeżeli idziemy w ścieżce, to zauważymy, że będzie dużo fałszywych sygnałów, trzasków.
No widać, słychać. Sporo jest takich miejsc, na których byśmy się zastanawiali, czy jeszcze raz sprawdzić, czy kopnąć, czy dziobnąć. Teraz dostroję go do meteorytu jak poprzednio. osiemdziesiąt trzy i siedem, ok. Wrócę w to samo miejsce, gdzie byłem i teraz tą samą ścieżką wrócę i zobaczymy, jak teraz będzie się zachowywał. Mamy już tu ścieżkę. Ok. No i idziemy. No jest dużo cichszy, stabilniejszy. Jeżeli mamy takie miejsce jak tutaj, gdzie jest sygnał, podchodzimy z drugiej strony. Już nie ma takiego mocnego sygnału. <clears throat> Możemy się wspomóc jeszcze pinpointem. Włączamy pinpoint. Z każdej strony sygnał jest jednakowy, więc nic tu nie ma i możemy iść dalej. No bardzo stał się bardzo cichy, stabilny. No dobra, ale czy zobaczy meteoryt? Podejdźmy teraz do meteorytu, który jest tu zakopany na dwudziestu centymetrach. Nadal bardzo ładnie widoczny i to na wysokość dwudziestu centymetrów ponad gruntem.
Wykrywacz nie będzie też reagował na uderzenia w trawki. Będzie stabilny.